Jest 8 dzień września 2020 roku i znajdujemy się niedaleko Lyon, niedaleko Mâcon. Przyjechaliśmy tutaj po to, żeby odwiedzić Berenikę i innych naszych przyjaciół i znajomych, którzy tutaj właśnie dzisiaj zakończyli winobranie i też po to, żeby zobaczyć, jak wyglądają inne winobrania, jak to wszystko tutaj wygląda. Oni mają warunki takie, że nie ma klimy, ale jest klimat. Śpią pod namiotami, tak jak Wam już wcześniej na blogu pokazywałam, tak to wszystko wygląda. Śpią pod namiotkami wszyscy. No i tak wyglądają jeszcze nasze ciuchy na sprzedaż, tak przy okazji. Jakby ktoś chciał, mamy jeszcze ostatnie sztuki niedobitków. I tak wygląda to winobranie. Codziennie sobie siedzą wieczorkami, są bębny, jest muzyka, jest cudownie. Tam są dalej hamaczki, tu i tu i w ogóle jest przepięknie. A tak wyglądają te winogronka. Zobaczycie to w lepszej jakości niż Wam nagrałam na moim blogu, na Fortuna Detector na Facebooku. I jest naprawdę cudownie, jest słonecznie, kąpaliśmy się w jeziorku. Jest po prostu przepięknie, tyle Wam powiem. Bardzo Wam polecam takie miejsca, winobrania i w ogóle jest cudownie. No. <laughs> Kocham Was, do zobaczenia.